Cześć, ja jestem Weronika, a to jest kanał Wiem, że nic nie wiem. Dzisiaj będę mówiła o kolejnej ciekawej sprawie kryminalnej i tym razem będzie to sprawa Władysława W. Rodzina Władysława pochodziła z Polski, jednak wszyscy mieszkali w Rosji aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, ponieważ w tym roku młody Władysław wyjechał do Krakowa na studia. Najpierw studiował on medycynę, później z kolei studiował psychologię. Około roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego rodzina Władysława, będąca wtedy w Rosji, sprzedała swój dom i wtedy też wszyscy przenieśli się do małej wsi pod Krakowem. Była to wieś Brzyczyna, w której wspólnie zamieszkali. Jednak w pewnym momencie w ich życiu pojawiły się spore problemy finansowe i wtedy też matka oraz siostra Władysława musiały przenieść się z powrotem do Rosji. Młody mężczyzna w tym momencie został w Polsce ze swoim ojcem Witoldem oraz ze swoim dziadkiem Józefem. Z uwagi na to, że Władysław studiował, mieszkał on w akademiku, dlatego też jego ojciec oraz dziadek wspólnie mieszkali w niewielkim domu z cegły. Jednak po pewnym czasie na studiach młodzieńca pojawiły się problemy i został on z nich wyrzucony. Również wyrzucono go z akademika i w tym też czasie musiał on z powrotem przeprowadzić się do domu ojca oraz dziadka. Józef oraz Witold mieli bardzo dobre opinie wśród sąsiadów. Wszyscy ich lubili, byli bardzo rozmowni i nie dało się przejść obok ich domu bez zagadania. Z kolei sąsiedzi uważali Władysława za dziwaka, zawsze był cichy, nigdy się nie witał, chodził ze spuszczoną głową i też nigdy nie widzieli, żeby szedł gdzieś z jakąś dziewczyną. Tragedia wydarzyła się niedzielnej nocy trzydziestego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wtedy też młody mężczyzna zawołał swojego ojca do piwnicy. Twierdził, że potrzebuje go do pomocy w sprawach gospodarczych. Kiedy tylko ojciec zszedł z synem do piwnicy, ten próbował przyłożyć mu paralizator do szyi. Mężczyzna nie wiedział, czy paralizator zadziałał, czy nie, jednak jego ojciec od razu zorientował się, co się dzieje i zaczął się wyrywać. Wtedy też Władysław, który trzymał w drugiej ręce śrubokręt albo, jak mówią inne źródła, szpikulec, zaatakował go nim. Zadawał ciosy w okolice karku oraz serca. Nie liczył, ile było tych uderzeń, jednak twierdził, że było ich niewiele. Ostatni cios był ciosem prosto w serce i po nim Witold zmarł.
Kiedy Witold już nie żył, Władysław odciął jego głowę i oskalpował ją. Wtedy części skóry z twarzy zaszył cienką nitką, a sam środek posypał solą, żeby skóra nie gniła. Mężczyzna okleił sobie twarz plastrami i nałożył oskalpowaną skórę swojego ojca na swoją własną twarz. Później ubrał się w jego ciuchy, założył szalik oraz kapelusz i poszedł do swojego dziadka. Władysław chciał ujść w oczach Józefa za Witolda. Z uwagi na to, że dziadek był niedowidzący, nie od razu zauważył, że stoi przed nim nie jego syn, a jego wnuk. Według zeznań Władysława na początku, kiedy pierwszy raz wyszedł do swojego dziadka w masce z twarzy ojca i ten go nie rozpoznał, bardzo go to bawiło. Zjedli wtedy razem śniadanie i później się rozdzielili. Później młody mężczyzna poszedł się chwilę przespać, a kiedy wstał, Józef cały czas nic nie podejrzewał. I to sprawiło, że Władysław bardzo się wściekł. Później Władysław wyszedł przed dom i tam przed nim usiadł. Z kolei Józef zszedł do piwnicy i tam odkrył ciało swojego syna. Jak mówili policjanci, którzy przyjechali na miejsce zbrodni, był to naprawdę makabryczny widok. Ciało nie miało głowy, a całe było zawieszone tak, żeby przypominało odwrócony krzyż. Policja złapała Władysława tuż po zbrodni, w poniedziałek, jak siedział na przystanku P K S. Gdy tylko policja do niego podeszła, od razu uśmiechnął się w bardzo głupi sposób i powiedział: no, to mnie macie. Od razu też przyznał się do popełnienia zbrodni. Zaczęły się przesłuchania i na pierwszych Władysław mówił szczegółowo o tym, co popchnęło go w kierunku popełnienia takiej zbrodni. Powiedział on wtedy, że wierzy, że człowieka można rozpoznać po jego wartościach, a nie po twarzy. A że jego ojciec nigdy nie miał wartości, to również nie mógł mieć twarzy. Chciał też sprawdzić, czy dziadek rozpozna swojego syna, czy też wnuka. Również twierdził, że musiał uwolnić ciało od głowy, ponieważ to głowa jest wszystkiemu winna. Władysław później też powiedział, że zwłoki ojca miały symbolizować odwrócony krzyż, ponieważ Witold przez całe swoje życie sprawiał wrażenie bogobojnego człowieka, jednak nie znał on ani jednej modlitwy. Twierdził też, że chciał stworzyć dzieło sztuki i pokazać szczyt ludzkiej podłości. Na koniec dodał, że po zabiciu ojca poczuł się tak, jakby zabił samego siebie.
Biegli stwierdzili, że mężczyzna działał z ogromnym okrucieństwem i z premedytacją, również, że chodziło mu o zemstę. Cały proces był utajony, a wiadome dla opinii publicznej było tylko to, jaki zapadł wyrok. Mężczyzna został skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności z możliwością wcześniejszego zwolnienia warunkowego po dwudziestu latach odsiadki. Ta bardzo makabryczna sprawa wstrząsnęła wszystkimi ludźmi, ponieważ mniej więcej w tym samym czasie doszło do morderstwa studentki U J U. Dziewczyna została zabita i oskalpowana, a skórę zdjętą z jej ciała znaleziono w rzece. Na początku śledczy podejrzewali, że winnym zabójstwa młodej studentki może być właśnie Władysław W. Jednak po czasie doszli do wniosku, że nie jest to możliwe, a on sam akurat tej zbrodni nie popełnił. I to już jest koniec tej sprawy. Jeśli Wam się podobało, możecie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli lubicie takie treści, jakie publikuję. A ja będę starała się robić jeszcze więcej i jeszcze lepsze rzeczy. Cześć!